Witam Was, Strzelce. To jest czytanie na grudzień 2020. Zobaczmy, co się będzie działo u Was, co Strzelce powinny wiedzieć na ten miesiąc, jakie są energie. Grudzień 2020. Sytuacja. As pucharów, dziesiątka pentakli. Wyzwania. Umiarkowanie. Przyczyny. Słońce. Co było w przeszłości? Okay. Trójka mieczy i cesarzowa. Co macie w głowie? Wieża i szóstka mieczy. Najbliższa przyszłość. Głupiec. Wy w tej sytuacji. Strzelce w tej sytuacji. Siła. Co się dzieje dookoła? Koło fortuny. Czego nie widać? Czego nie widać? Ósemka pentakli. Potencjalny wynik. Dziesiątka kijów. Ok, jeszcze jedną kartę dołóżmy. Wynik. Gdzie ona idzie? Ok. Super, wypadło. Dwójka pucharów. Ok, super. Bardzo, bardzo ładnie. Zobaczmy, co jest pod spodem. Rycerz pentakli.
Okej, dobra, patrzymy, strzelce. Bardzo, bardzo ładne czytanie, które pokazuje ten miesiąc grudzień jako odnowienie nadziei, jako przejście do czegoś nowego, ostateczne pozostawienie rzeczy, które się nie udały bądź które zraniły nasze serce. Może być nowa znajomość, pojawia się rycerz pentakli, znajomość, która rozwija się dosyć wolno, natomiast stabilnie jakby dobudowuje cegiełki jakiejś właśnie konstrukcji. Tak to się pokazuje, jako cegła po cegle i prawda, nie w jeden dzień wybudowano Rzym i proces trwa, natomiast on jest bardzo stabilny, bo każdy element dodany do tej relacji tworzy stabilną konstrukcję, której byle burza nie zniszczy. I są tutaj też takie ogólnie fajne karty, jeżeli chodzi o kontakty rodzinne. Być może nowy etap w Twojej relacji już długoletniej, w jakimś małżeństwie, ponieważ pokazuje się dziesiątka właśnie pentakli. Jest to karta związków takich rodzinnych, związków, gdzie właśnie są dzieci, jest pies, jest dom, jest majątek, praca i tak dalej. Jest to również dobrobyt, taka właśnie to drzewo życia również tutaj pokazane. Jakby mówi również o takich relacjach z innymi ludźmi, o społeczności, o właśnie takiej współpracy, o naszych sąsiadach, o takiej szerszej społeczności, ludzi w pracy. Ale to może być również nowa miłość, ponieważ mamy as pucharów, więc coś nowego się zaczyna. Pojawia się uczucie i albo ono sugeruje jakąś stałość, więc albo odnawiamy to uczucie w związku, w którym jesteś już długo, jest nowy etap. Tu karty mogą również pokazywać ciążę i nowe dziecko, które się tu pojawia. Zwłaszcza jeżeli na przykład była jakaś stracona ciąża w przeszłości, tutaj jest znowu jakby podjęta próba i nowa nadzieja. Ale ta karta również mogę mówić, że ta propozycja miłości wychodzi od kogoś, kto naprawdę ma poukładane, kto jest osobą dojrzałą, bo dziesiątka pentakli ma taki wydźwięk czegoś bardzo materialnego, namacalnego i takiego mocno zauważalnego. Także nie jest to znajomość oparta na tylko na słówkach, ale ona niesie ze sobą pomoc i taki widoczne takie zainteresowanie. Ktoś, kto zawsze odpisuje na SMS-y, ktoś, na kim można polegać, ktoś, kto codziennie pyta się, jak się czujesz, tak? Gdzie nie ma, bardzo mało jest takich właśnie dowodów na to, że może ktoś nie podchodzi serio do tej sprawy, także tu super to wygląda. Przyczyną tego wszystkiego również mamy słońce, więc jakieś odnowienie sił, poczucie wolności, zwycięstwa. No, słońce jest jedną z bardziej pozytywnych kart. Również symbolizuje tutaj znak lwa, więc to może być tutaj też znak lwa. Ale słońce mówi o radości, o wolności, o szczęściu serca. Także również mówi o czymś, co wyszło na jaw, bo słońce rzuca światło na wszystko, więc to może być coś, co się okazało, prawda? Może się tego domyślaliśmy, a teraz jest jakby wyszło na światło dzienne. I tu ogólnie są naprawdę pozytywne energie. To może być też udane kontakty rodzinne, ponieważ mamy tą cesarzową, więc jeżeli były jakieś złe kontakty z matką w Twojej rodzinie zwłaszcza, bo my w przeszłości mamy tą trójkę mieczy, więc jakieś rozdarte serce, rozdarta rodzina, prawda? Porzucasz cały ten tak jakby bałagan, porzucasz to wszystko, co Cię rozczarowało, bo taką masz jakby intencję w głowie. Mamy wieżę, czyli zburzenie jakiejś konstrukcji, jakby przemienienie tego, co było, tak? Zwłaszcza, że są te motyle, więc tutaj jest jakaś przepoczwarzenie się w coś innego. Szóstka mieczy znowu mówi o porzuceniu jakichś burzliwych wód, jakichś niedobrych relacji, czegoś, co nas raniło, co targało naszymi uczuciami. Jest to również progres. I szóstka mieczy może mówić właśnie, te dwie karty mogą mówić o decyzji o przeprowadzce, wyprowadzce z jakiegoś miejsca, gdzie ta cesarzowa nie była doceniona. No, w ogóle szóstka mieczy również mówi o takim progresie umysłowym, o tym, że porzucamy jakby poprzednie spojrzenie na rzeczy bądź podejście i udajemy się jakby w zupełnie inne rejony. Mówi również o wsparciu, więc jeżeli tutaj były jakieś właśnie takie rozdzierające serce wydarzenia, rodzinne również, bo cesarzowa jest właśnie tą taką matką, kobietą, Albo ktoś, kto nie doceniał tutaj Twojej właśnie tej pełni, bo cesarzowa jest tym dobrobytem i tą troskliwością, to tu tak jakby odchodzimy od tego, ale może to mieć również taki wydźwięk, że patrzymy teraz na sprawę zupełnie inaczej i no jakieś pozytywne wydarzenia, Słońce o tym mówi, mogą tutaj całą tą sytuację uzdrowić. I no, <clears throat> jak się pokazuje właśnie wyzwanie? No, umiarkowanie mówi o pogodzeniu się, o tym, że dwie przeciwstawne siły spleciemy razem po to, żeby otrzymać jakiś konsensus, jakieś wspólne coś, tak? Mimo różnic jest tutaj ta anielska siła, anielska cierpliwość, która mówi o tym, że, prawda, spokój przynosi to, żeby zrozumieć, że na świecie są dwie siły, prawda? Biegun północny, południowy, dobro i zło, prawda? Więc jakby złoty środek jest pomiędzy i balansowanie pomiędzy tymi przeciwstawnymi energiami właśnie, męską i żeńską, od środka do środka, przynosi właśnie ukojenie i balans. I jest tutaj właśnie wyzwaniem będzie pewne zrozumienie właśnie różnic, które są na świecie, gdziekolwiek nie spojrzymy. Jest to również karta cierpliwości, jest to też karta przyjaźni. Zobaczmy dalej, jak Ty się w ogóle czujesz w tej sytuacji? No mamy kartę siły i siła mówi właśnie o sile, więc wszystko to, co się wydarzyło, na pewno Cię wzmocniło. Jest świetnie tutaj pokazane w tej talii, bo ona jest pół lwem, a pół kobietą, delikatną, tak? Delikatną jak baranek, natomiast silną jak lew, prawda? Więc ta karta mówi o sile, o tym, że się wzmocniłeś, że te wydarzenia tak jakby być może, prawda, dały Ci siłę do poruszenia się dalej. Ta karta również jest taka sensualna, bo siła mówi o takim zwierzęcym popędzie, o przyciąganiu takim nieoczywistym, gdzie dużo jest takich feromonów i tych takich właśnie typowo zwierzęcych aspektów przyciągania pomiędzy partnerami. Tak? Tutaj się pojawia coś nowego. Siła również mówi o niezłomności i o człowieku, którego nie da się złamać. O pozytywnym tak jakby patrzeniu na wszelkie przeciwności, które tutaj są. Siła również mówi o opanowaniu. Myślę, że to opanowanie i ta łagodność jest tutaj potrzebna i ona będzie trochę rzucała Ci wyzwanie, ale właśnie siła pokazuje, że masz już to tak jakby wypracowałeś sobie.
Także bardzo to wszystko ładnie wygląda. Cała ogólnie sytuacja i tutaj podstawa jest super pozytywna i myślę, że to Cię w ogóle skłania ku temu, żeby właśnie pozostawić to wszystko, co rozdzierało Ci serce, co nie wyszło, co w ogóle miało być nie tak, albo coś, co w ogóle nie doceniło jakby ogromu tej jakby całości, którą chciałeś zaoferować, tak? Na chwilę obecną pojawia się ktoś lub jakby środowisko, które z chęcią przyjmie właśnie ten puchar miłości, tą czystość, tak? I no, serce rośnie, jakby pobudza Cię do tego, aby po prostu zostawić, być może zrozumieć jakby dalsze, te przeszłe jakieś aspekty. Co się zaczyna? No i <laughs> mamy głupca, świetna karta, która mówi, że rzucasz się w ten wir nowego, zawierzasz światu i tak jakby oddajesz się światu w opiekę, tak? I super się to pokazuje, bo te nowe początki są. Dziesiątka pentakli mówią o szczerości, o tym, że one są pozytywne, one rzeczywiście mają wybudować całą dużą przyszłość, tak? Także to, co jest Ci dane, jest jakby warte tego zaufania, które tutaj dajesz. Głupiec mówi o zaczęciu od nowa, więc rzeczywiście idziesz za tym, co sobie w głowie wymyśliłeś. I świetnie wygląda również otoczenie, tak? Mamy koło fortuny, więc nic nie dzieje się tutaj bez przyczyny. Koło fortuny mówi o niezwykłości wydarzeń, o zbiegach okoliczności, które oczywiście nie są zbiegami okoliczności, szczęśliwym trafie, wygraniu w loterii, zwłaszcza głupiec, który mówi o tym, że tak jakby oddajesz się światu, a świat prawda, kręci tym kołem i rzuci cię tam, gdzie trzeba. Także bardzo to jest pozytywne. Tutaj te karty są w ogóle tak jakby podobne, tak? Jest tutaj jakby spadniesz na to koło fortuny, które cię zabierze zupełnie w inne miejsce. Więc dużo takiego ciepła w sercu i poczucia, że jesteśmy na dobrej drodze i że warto, prawda, tak jakby zupełnie się jakby oddać temu, co przyniesie nam los. Także super, myślę, że z tymi pozytywnymi kartami, bo dziesiątka pentakli również mówi o majątku rodzinnym, czasem o spadku, o dużych pieniądzach. Myślę, że z tymi kartami na pewno zagrałabym w loterię w tym miesiącu, zwłaszcza mając to słońce, czyli jakby no, czerpiemy z tej siły znowu kosmicznej, która daje życie wszystkiemu. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No i tutaj mamy tą kartę właśnie, która też się dobrze tutaj zgrywa razem z tym rycerzem Pentakli, bo te karty mówią o tym, że to, co się zaczęło, będzie się rozwijać powoli i potrzebuje tak jakby całego cyklu księżyca, żeby, prawda, żeby się zmaterializować, ale jakby praca jest. Jest sporo rzeczy, które tutaj trzeba tak jakby zmiksować, żeby uzyskać jakby efekt, tak? Mamy początek, as, czyli karta zerową, znaczy jedynkową, i dziesiątkę, czyli koniec tego cyklu. Więc jakby potencjał jest i on się będzie rozwijał powoli, dokładnie, krok po kroku. Nie odbieraj sobie też tego, właśnie tego procesu, który będzie satysfakcjonujący. I to może być właśnie znajomość, która będzie się rozwijać krok po kroku. Powoli będzie budowane to zaufanie, ale jakby na dzień dzisiejszy wiesz, gdzie to może być. I <clears throat> te kroki powoli będą czynione, bo rycerz Pentakli robi plan wieloletni, on się nie śpieszy, tak? On nie jedzie na koniu, tylko idzie piechotą, bo każdy jego krok jest pewny. Ma czas na namysły i ma czas też tak jakby rozwijać ten plan powoli, tak? Żeby niczego nie ominąć. Także jest tutaj dokładność, tak? Jeżeli jest jakiś pomysł w sensie biznesowym, to on będzie wymagał pracy, ale on jest bardzo lukratywny. I ty to totalnie w to wchodzisz, <laughs> tak? Jest to pewnego rodzaju prezent, który jest tutaj jakby przychodzi od świata, bo to jest otoczenie. Nagle niespodziewanie i ty tak jakby zupełnie się w to zanurzasz. Jest ten skok na bungee z pełnym zaufaniem, że to się wszystko spełni. I czym się kończy? No właśnie, mamy dziesiątkę pentakli, więc jakby pakujemy te manatki, to wszystko właśnie, te dobre i złe doświadczenia, te złe i dobre doświadczenia, które tak naprawdę stworzyły Ciebie jako osobę, tak? I Ty też się składasz i z tej siły, i z tej delikatności, tak? Z tej właśnie, z tego księżyca i słońca. Także myślę, że cały sęk w tym, żeby tutaj zrozumieć, że właśnie gdyby nie złe doświadczenia, prawda, nie bylibyśmy teraz tym, kim jesteśmy. I to przynosi pewien spokój, ukojenie i jakieś takie zrozumienie świata, prawda, że te dwie siły są. I my musimy doświadczać dwóch sił, bo gdybyśmy żyli tylko w świecie idealnym, nie zauważylibyśmy nawet tej idealności. Potrzebny jest ten kontrast, tak?
I dziesiątka kijów mówi o zebraniu tych manatek, tego doświadczenia, prawda? To może być zwyczajnie wyprowadzka w nowe miejsce, bądź przeprowadzka do partnera, ponieważ gdzie ona idzie, tak sobie dobrałam tą kartę, ona się wyprowadza, idzie do dwójki pucharów, więc decyduje się na zawiązanie tego wspólnie, ja i ty. Jeżeli tu były jakieś właśnie sprzeczki w związku, no to tutaj jest porzucenie tego wszystkiego i znowu razem. Dwójka pucharów mówi o tym, że teraz porówno jakby splatamy te swoje życie razem. I idziemy o krok dalej, prawda? Z asa idziemy do dwójki. Także ślicznie się to układa, jest to przemyślane, jest tutaj sporo takiej wewnętrzności i refleksji. I siła mówi o tym, że tak jakby masz te dwie rzeczy i to właśnie co było, to cię tylko wzmocniło. To jest również, jeżeli chodzi właśnie, czy jakaś utracona ciąża była, jakby próbujemy znowu. Siła mówi o tężystości, w ogóle sile takiej fizycznej, o zdrowym człowieku, często pokazuje kulturystów, właśnie osoby, które mają silne ciało samo w sobie, tak? Także jakby porzucamy to, co było, natomiast wszystkie doświadczenia ty zbierasz, tak? Nie idziesz z niczym, tylko zabierasz to wszystko, co już zdobyłeś i decydujesz się na wspólne, tak? Na tą czy kontrakt, czy porozumienie, czy jakby dalej rozwijanie tej znajomości, prawda? Od asa do dwójki. Także bardzo ładnie, strzelce, pozdrawiam i widzimy się w przyszłym miesiącu.